Tupcio Chrupcio przeszedł dziś samego siebie. Zbudował miasteczko z piasku, które było tak piękne, że sam z chęcią by w nim zamieszkał. Na samym środku stał wielki zamek, który miał kilka wież, okna, a nawet prawdziwą flagę. Za zamkiem był duży ogród otoczony płotkiem, a jeszcze dalej domki, uliczki i mosty z patyków. Brakuje tylko drogi do zamku, powiedział Tupcio zadowolony ze swojego dzieła. Był prawdziwym szczęściarzem. Mało kto miał takie łopatki, foremki i grabki. Hm, nie wspominając o piaskownicy. Kiedy Tupcio skończył wytyczać drogę, podeszła do niego mama z jego małą siostrzyczką Mysią. Jaki piękny zamek! Zawołała mama z podziwem, a Mysia złapała łopatkę. Ona też chciała coś zbudować. Zostaw! To moje! Wrzasnął Tupcio. Że też młodsze siostry zawsze muszą wszystkiego dotykać. Oczywiście, że twoje, uspokajała go mama. Ale mógłbyś czasem podzielić się zabawkami z siostrą. Bądź bardziej uprzejmy, synku. Tupcio nie chciał wcale być uprzejmy i rzucił się na siostrzyczkę, próbując odebrać jej łopatkę. Tylko że Mysia nie zamierzała oddać zabawki. Mysia była mała, ale silna. I choć Tupcio ciągnął z całej siły, to w końcu się poddał i puścił łopatkę. I wtedy bęc! Jego siostra upadła prosto na zamek. O nie! Rozpaczał Tupcio. Wszystko zniszczone! Nie zachowała się ani jedna wieża! Wystraszona Mysia zaczęła płakać, a mama powiedziała: Oto do czego prowadzi takie zachowanie. Trzeba umieć się dzielić, synku. A potem wzięła Mysię na ręce i poszła do domu. Tupcio nie przejął się zbytnio tym, co usłyszał od mamy. Był zły na siostrzyczkę i żal mu było pięknego zamku. Na drugi dzień w przedszkolu Tupcio zaszył się w kącie razem ze swoimi ulubionymi zabawkami. Misiem Teddym, piłką w kropki, kolorowym wężem, samochodzikiem i samolotem. Są tylko moje, myślał. I nie mam zamiaru z nikim się nimi dzielić.
W tym czasie jego koledzy grali w piłkę. Piłka była jedna, a kolegów trzech. Ale wszyscy doskonale się bawili. Piłka, podobnie jak inne zabawki w przedszkolu, miała służyć wszystkim dzieciom. Niestety, ktoś, kto postępuje w przedszkolu jak Tupcio, w domu zachowuje się jeszcze gorzej, bo tu zabawki są naprawdę jego. Tupcio zabronił Mysi nawet dotykać swoich rzeczy. Jego siostrzyczka mogła na nie tylko patrzeć. Hm, biedna Mysia. Tyle razy miała ochotę się czymś pobawić, ale nie mogła, bo brat nigdy by jej tego nie wybaczył. Tupcio nie ufał Mysi i gdy pewnego dnia kolega zaprosił go do siebie, spakował zabawki do plecaka i zabrał je ze sobą. Co prawda nie podobało mu się, że Gabryś będzie ich dotykał, ale lepszy Gabryś niż ta mała beksa. Gabryś nie lubił bawić się sam, dlatego ucieszył się z odwiedzin Tupcia Chrupcia. Pobawimy się kolejką? Zapytał już w drzwiach. Tupcio był zaskoczony, bo Gabryś miał najlepszą kolejkę na świecie. Gdyby on sam miał taką kolejkę, nigdy nikomu by jej nie pożyczył. Ale to nie wszystko. Gabryś dał Tupciowi najładniejszą, kolorową lokomotywę, którą właśnie dostał w prezencie, a sobie zostawił tę gorszą, starą. Hmm, ja nigdy bym tak nie zrobił, pomyślał samolubny Tupcio Chrupcio. Kiedy nadeszła pora podwieczorku, mama Gabrysia dała im po kawałku pysznego ciasta, które wcześniej sama upiekła. Tupcio połknął swoją porcję w całości. Hmm, jaka szkoda, że tak szybko się skończyło, wzdychał, wylizując talerzyk. Chcesz trochę mojego? Zapytał grzecznie Gabryś. Tupciowi nie trzeba było dwa razy powtarzać. Wziął talerzyk przyjaciela i pochłonął również jego deser. Hmm, ale pyszne, myślał. Ja na miejscu Gabrysia nigdy nie oddałbym swojego kawałka. Popołudnie minęło bardzo szybko i trzeba było wracać do domu. Tupcio zaczął więc przeliczać swoje zabawki i wkładać je z powrotem do plecaka. Nagle, co to?
Ale fajna koparka! Dlaczego ja takiej nie mam? Pomyślał zazdrosny Tupcio. I kiedy Gabryś był zajęty czymś innym, schował koparkę do swojego plecaka. Tym razem naprawdę przesadził. Może się nie wyda, pomyślał Tupcio z nadzieją. Jednak kiedy wrócił do domu, mama szybko odkryła jego tajemnicę. Ciekawa jestem, jak ty byś się czuł, gdyby ktoś zabrał sobie jakąś twoją zabawkę. Ty, który tak zazdrośnie wszystkiego strzeżesz i nie umiesz się dzielić. Wstydź się! Mama była bardzo zdenerwowana. Tupcio Chrupcio wiedział, że postąpił źle. Wiedział to już wcześniej, ale dopóki wszystko było tajemnicą, to wydawało się mniej straszne. Za to teraz było mu okropnie wstyd. Gabryś był przecież taki miły i dał mu do zabawy najładniejszą lokomotywę. Oddał mu swoje ciasto. Na myśl o tym wszystkim Tupciowi zachciało się płakać. I co teraz? No, to jutro pójdę przeprosić Gabrysia i oddam mu koparkę, powiedział Tupcio przez łzy. Nie ma mowy, sprzeciwiła się mama. Pójdziesz zaraz i to szybko. Tupcio oczywiście wolałby poczekać, albo żeby ktoś załatwił to za niego, ale mama była nieugięta. Więc Tupcio ze ściśniętym gardłem bardzo powoli szedł w stronę domu Gabrysia. Gdy stanął pod drzwiami, był czerwony ze wstydu, trzęsły mu się łapki i miał ochotę uciec gdzieś daleko. Ale wtedy drzwi się otworzyły i stanął w nich Gabryś. Tupcio! Co tu robisz, przyjacielu? Zawołał radośnie i dodał. O, moja koparka! Wszędzie jej szukałem! Gabryś, przepraszam. Tak strasznie mi się podobała, że... że... No, no wiesz... Ale obiecuję, że więcej tego nie zrobię. Bardzo się na mnie gniewasz? Tupcio bał się, że przez głupią koparkę może stracić przyjaciela.
Mam pomysł, powiedział z uśmiechem Gabryś. Skoro moja koparka tak bardzo ci się podoba, pożycz ją sobie na kilka dni. A w przyszłości możemy wymieniać się zabawkami częściej. Wtedy będzie nam się wydawało, że mamy ich więcej. Zgoda? Zgoda! Zawołał szczęśliwy Tupcio Chrupcio. Gabryś był taki mądry i Tupcio czuł, że może się wiele od niego nauczyć. Teraz w przedszkolu Tupcio nie chowa się już po kątach z zabawkami, tylko po prostu bawi się z innymi dziećmi. A do tego zrobił się o wiele milszy, więc ma mnóstwo przyjaciół. Nie powtarza już w kółko: to moje, tylko moje. I z chęcią dzieli się z innymi, a przez to inni też się z nim dzielą. Tupcio Tupcio nie jest już taki samolubny jak kiedyś i kto wie, może nawet pozwala dotykać swoich zabawek mysi. A jeśli jeszcze tak nie robi, to na pewno niebawem się tego nauczy.